Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak możesz zrobić taką rozwijającą się i powiewającą flagę. Można ją później przypiąć do dowolnego obiektu na naszej scenie i zacząć symulację. Lecimy. Na początek tylko pokażę, że przygotowałem sobie taką bardzo prostą scenę, na której wszystko będziemy bazować. Ty oczywiście nie musisz mieć tej konkretnej sceny. Każdy krok, przez który będziemy przechodzić, oczywiście możesz odtworzyć na swojej scenie. No dobra, bierzmy się do pracy. Na samym początku oczywiście fajnie by było zrobić jakąś flagę, którą będziemy tutaj rozwijać. Więc żeby dodać flagę, wciśnij Shift A, wybierz Mesh i przejdź do Plane. Teraz G, Z, żeby podciągnąć ją do góry i tutaj mamy prostego plane'a, który stanie się naszą flagą. Teraz wejdę w tryb edycji klawiszem Tab, wcisnę S, żeby zacząć skalować i wcisnę Y, żeby skalować tylko w osi Y, czyli żeby ją wydłużyć. Przejdę do widoku z góry, o tutaj, G, Shift Z i umieszczę ją w tym miejscu, w którym chciałbym, żeby się rozwijała. Już jesteśmy całkiem blisko. G, Z, troszkę w dół i znowu G, Y, troszkę do tyłu. Teraz chciałbym, żeby ona wypełniała tą przestrzeń tutaj po bokach, więc znowu wcisnę Tab, żeby przejść w tryb edycji, S, X, przeskaluję i przesunę całą flagę w to miejsce. Jest fajnie. Teraz spróbujmy sprawić, aby ta flaga faktycznie tutaj rozwijała się i opadała w dół. Żeby to zrobić, najpierw będziemy potrzebowali dodać trochę geometrii do tego obiektu. Gdy wejdziemy w tryb edycji klawiszem Tab i przejdziemy w tryb zaznaczania wierzchołków klawiszem 1, to zobaczysz, że mamy tutaj tylko 4 wierzchołki. A żeby ona się wyginała, żeby była nierówna, potrzebujemy zdecydowanie więcej wierzchołków. Więc wcisnę Ctrl R, żeby dodać więcej przecięć i będę kręcił kółkiem w myszce, żeby uzyskać mniej więcej coś takiego. Chodzi o to, żebyśmy mieli tutaj ściany, które są mniej więcej kwadratowe. I teraz jak mamy je kwadratowe, możemy wcisnąć A, prawy przycisk myszy, Subdivide. I zrób tak kilka razy, aż będziemy mieli nieco gęstszy obiekt. Coś takiego myślę, że będzie ok. I teraz będziemy mogli zacząć wyginać ten obiekt. Czyli jak wejdę sobie z prawej strony tutaj w zakładkę fizyki, będę mógł włączyć coś takiego, co się nazywa cloth. Tutaj na samym dole mamy linię czasu. Możemy ją sobie troszkę podwyższyć i przeciągnąć na pierwszą klatkę. Teraz, gdy mamy tą opcję włączoną, możemy wcisnąć spację i nasz obiekt zacznie opadać, czyli działa już na niego fizyka, tylko że nic poza tym. Nie układa się w żaden konkretny kształt, nigdzie się nie przyczepia, po prostu cały obiekt zaczyna spadać. Więc teraz wprowadźmy nieco więcej skomplikowania, powiedzmy. Przejdźmy sobie tutaj, gdzie ona powinna być przyczepiona. Wcisnę C, żeby dostać takie kółko dookoła mojego kursora. To kółko mogę powiększać i pomniejszać, kręcąc kółkiem w myszce. A jak kliknę lewym przyciskiem myszy, to będę mógł zaznaczać wierzchołki albo ściany, albo inne rzeczy. Więc chodzi tutaj o to, żebyśmy zaznaczyli sobie obszary, które chcemy mieć przypięte. Te obszary nie będą się kompletnie ruszać, ruszać się będzie cała reszta. Jak to jest zaznaczone, przejdź tutaj w ten zielony trójkącik, w Vertex Groups kliknij plusik. I teraz Assign.
Jak teraz wciśniesz Alt A, żeby odznaczyć wszystko i tutaj Select, to zobaczysz, że mamy zaznaczone te wierzchołki, które wcześniej mieliśmy zaznaczone. Czyli tym przyciskiem Assign przypisaliśmy te wierzchołki tutaj do tej grupy tutaj. I na razie więcej nam nie potrzeba. Wyjdź z trybu edycji klawiszem Tab, przejdź znowu w ustawienia fizyki. Ja to troszkę tutaj rozsunę, żebyśmy widzieli więcej, co się dzieje. I jak zlecę tutaj w dół do Shape, to w Pin Group mogę wrzucić tą grupę, którą przed chwilą zrobiliśmy. U mnie to się nazywa group, ale jeżeli tutaj byśmy zmienili na przykład na przypięte, to wtedy będziemy mogli znowu wskoczyć do fizyki i to będzie przypięte. I jeżeli teraz wcisnę spację, to zobaczysz, że te wierzchołki tutaj faktycznie się nie ruszają, a rusza się cała reszta. Tylko mamy kolejny problem. Kolejnym problemem jest brak kolizji na naszym obiekcie. Fajnie by było, jakby nasza flaga nie przenikała całkowicie przez naszą ścianę. To też będzie bardzo łatwe do zrobienia. Wystarczy zaznaczyć naszą ścianę, obiekty, z których składa się ta ściana i z prawej strony włączyć Collision. Tylko ja mam tutaj zrobione to wszystko tak dosyć modularnie, że każdy element jest oddzielnym zupełnie obiektem. Więc jeżeli też tak masz, to przejdź przez każdy taki obiekt i włącz mu Collision z prawej strony. Ok, wszystkie obiekty mają włączoną tą kolizję, więc teraz gdy znowu przejdę na sam początek linii czasu i wcisnę spację, to zobaczysz, że nasza flaga uderzyła w ścianę i teraz po prostu jest statycznie przy tej ścianie. Więc żeby teraz dodać nieco więcej takiej różnorodności do naszej animacji, myślę, że możemy wrzucić jeszcze wiatr do tej sceny, żeby ta flaga nie tylko wisiała, ale także powiewała na wietrze. Wcisnę Shift A, przejdę do Force Field i tutaj wybiorę Wind. Wind, czyli po prostu wiatr po angielsku. Kompletnie nie ma znaczenia, gdzie ustawisz ten wiatr na scenie, ważne jest to, w którym kierunku będzie wiał, w którym kierunku jest ta strzałka. Ustawię jakoś tak i teraz tutaj z prawej strony ustawię jego moc. Czyli powiedzmy, jakbym dał z 500 i teraz przejdę na sam początek animacji, spacja, to widzisz, że teraz nasza flaga zaczyna się unosić, bo ten wiatr na nią działa. Ale możemy jeszcze wejść tutaj w Noise Amount i wpisać na przykład 10. Wtedy nie będzie to taki jednostajny wiatr, a będzie lekko zmienny. Będzie faktycznie wiał, czyli tak jakby można się spodziewać powietrze. Raz mocniej, raz słabiej, po prostu wiatr powiewa. I dzięki temu robią się takie fajne kształty na naszym obiekcie. Może teraz jest troszkę faktycznie za mocno, więc myślę, że możemy zmienić tutaj na przykład na 300 i znowu odpalić animację. I to jest już praktycznie gotowy system naszej flagi. Teraz będziemy ten system nieco rozbudowywać, dodając materiały, tekstury i dodatkowo rozwiniemy jeszcze tą naszą flagę. Za każdym razem, gdy chcemy coś zmieniać, musimy przejść na sam początek animacji. Teraz wcisnę Shift A, przejdę do Curve i wybiorę Bezier. Dzięki temu dodaliśmy nową krzywą na scenę. Obrócę ją, powiększę i wyrównam, czyli A, S, X, 0, Enter. Dzięki temu mamy teraz równą krzywą. Tą krzywą sprawimy, że nasza flaga będzie taka zwinięta. Przejdę sobie do widoku z boku, zaznaczę końcówkę tej krzywej, wcisnę E i wyciągnę do góry. Teraz to obrócę i tak jak widzisz tutaj to zaokrąglenie, tak będzie szła nasza flaga. Umieszczę to teraz mniej więcej tak i po prostu stworzę tutaj taki rulon. Ok, mamy coś takiego. I teraz wystarczy, że wejdziemy w naszą flagę, przejdziemy do modyfikatorów z prawej strony. Teraz w modyfikatorach wybiorę modyfikator Curve i wybiorę tą krzywą, która jest tutaj. I teraz gdy złapiemy tą flagę i będziemy ją przesuwać, to ta flaga będzie owijać się wokół naszej krzywej. Oczywiście teraz to jest troszkę przesadzone, więc ja bym znowu wszedł w naszą krzywą, zaznaczył ją całą i pomniejszył, żeby po prostu była nieco mniejsza i teraz flaga będzie się lepiej zawijać. Jeżeli przesuwając flagę dojdziesz do takiego momentu, gdy ona tak jakby się sama przebija, to znaczy, że musisz ją albo przesunąć, albo stworzyć dłuższą tą krzywą, dookoła której ona się zawija. I teraz zaznaczę oba te obiekty, czyli i naszą flagę, i krzywą, G, Y i przesunę tutaj, gdzie powinna być. No i fajnie, to już mamy gotowe. Jeszcze żeby nie pojawiały się te takie paski, to kliknę prawym przyciskiem myszy i wybiorę Shade Smooth. Dzięki temu będzie wszystko takie bardziej wygładzone. Tylko teraz, gdy wciśniemy spację, to zobaczysz, że wszystko się zepsuje. No bo chyba nie o to nam chodziło. Raczej miałem na myśli nieco inny efekt rozwijania tej flagi. Stało się tak dlatego, że mamy tutaj modyfikator Curve, więc ja bym to cofnął na sam początek i teraz zatwierdził ten modyfikator, czyli kliknę na tą strzałeczkę w tym miejscu i wybiorę Apply. Teraz nie ma już tego modyfikatora i cały nasz obiekt jest w takim stanie, czyli geometria jest taka. Wcisnę spację i działa już prawie tak, jak tego byśmy chcieli. Teraz problemem jest to, że w tym miejscu, o tutaj, obiekt przechodzi sam przez siebie, co jest niezbyt fajne. Myślę, że powinniśmy teraz przejść do ustawień fizyki z prawej strony, zlecieć tutaj w dół i tam, gdzie jest sekcja Collisions, włączyć Self Collisions. Czyli teraz kolizje nie tylko będą obliczane dla pozostałych obiektów, ale też ten obiekt będzie mógł sam ze sobą wchodzić w kolizję. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. No i właśnie dostaliśmy całkiem fajną animację rozwijania się naszej flagi. Teraz jeżeli chcielibyśmy to jeszcze jakoś bardziej dopasować pod nas, czyli żeby na samym dole nie tworzył się taki dziwny rulon, który nigdy nie zniknie, możemy przejść do jej ustawień i tutaj z prawej strony zwiększyć vertex mass. Dzięki temu każdy wierzchołek na naszej symulacji będzie nieco cięższy. Ja ustawiłem teraz na 1 kg, czyli ta flaga jest teraz dużo cięższa i dzięki temu powinna się lepiej rozwinąć. Tak jak teraz zobaczymy.
W dalszym ciągu na samym końcu robi się taki rulon, ale później bardzo szybko zostanie rozwinięty. Mimo wszystko na końcu naszej animacji robi się taki rulon, ale za chwilkę zostanie on rozwinięty, więc myślę, że nie ma już z tym problemu. No i tak wygląda sama sekcja poświęcona animacji tej flagi. Reszta już zależy od nas, ale jeszcze możemy przejść sobie na szybko do teksturowania tego obiektu. W tekstury nie będę się za bardzo zagłębiał, bo tu wystarczy przejść do zakładki Shading u góry, stworzyć nowy materiał dla naszej flagi, przejść do trybu pozwalającego na zobaczenie tych tekstur. Aktualnie cała flaga jest biała, tutaj będziemy mogli zmienić jej kolor, ale jeżeli chcielibyśmy, żeby to było bardziej takie realistyczne, będziemy musieli skorzystać z jakiegoś rodzaju tekstur. Ja już przygotowałem sobie folder z teksturami, więc teraz wystarczy, że wezmę te tekstury, przeciągnę tutaj i podłączę do odpowiednich slotów. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi z tymi materiałami i jak to wszystko podłączyć, to zobacz film w karcie z prawej u góry, w którym tłumaczyłem, jak to wszystko działa, po co są te nody i w ogóle o co chodzi z tymi kabelkami wszystkimi i podłączeniami. No dobra, sam materiał już mamy, teraz fajnie by było umieścić na tym jakiś nasz obrazek, jakieś nasze logo czy coś takiego. To również możemy bardzo szybko zrobić. To jest nasz najprostszy domyślny materiał, ale jeżeli teraz weźmiemy ten Principled, zduplikujemy go i ustawimy tutaj wyżej, teraz zmiksuję te dwa materiały ze sobą, czyli Ctrl, Shift, prawy przycisk myszy, przeciągam w dół i dzięki temu dostajemy noda Mix. Jeżeli nie pojawił Ci się node Mix Shader, to prawdopodobnie nie masz włączonego dodatku Node Wrangler. Wtedy wejdź w Edit, Preferences, Addons i wpisz tutaj Node, zaznacz Node Wrangler i wszystko powinno działać. Tylko teraz nasza flaga cała stała się biała, a my chcielibyśmy po prostu dodać na to jakieś logo. Żeby to zrobić, oczywiście przejdź do jakiegoś pliku, w którym masz te swoje logo, które chcesz dodać. Ja skorzystam z tego, kliknę na nie, przeciągnę, upuszczę, pozbędę się już tego folderu i wystarczy teraz, że kolor podłączę do Factor w Mix RGB i zmienię Color Space na Non-Color. Dzięki temu wyświetlimy nasze logo na tym obrazku. Jeżeli u Ciebie jest tak jak teraz u mnie, że mamy odwrotność tego, co byśmy chcieli, czyli żeby materiał był na zewnątrz, a logo było jakiegoś koloru, to wystarczy przejść do Mix Shader i zamienić to miejscami. I pyk, nasze logo już jest widoczne, tylko jest widoczne dosyć dziwnie. To już jest kwestia skalowania siatki UV. Siatkę UV też poruszałem w oddzielnym filmie, więc fajnie by było, gdybyś najpierw zobaczył, o co z tym wszystkim chodzi. Link jest oczywiście w opisie i w karcie z prawej u góry. My teraz przejdziemy przez to całkiem szybko. Czyli wejdę w UV Editing u góry, przejdę do trybu wyświetlania naszych tekstur, zaznaczę cały nasz obiekt i teraz zwyczajnie przeskaluję go, czyli A, S i teraz go powiększę. Jak teraz wygląda, gdy wyjdę z trybu edycji klawiszem Tab? Wszystko się rozjechało. Rozjechało się dlatego, że mamy tutaj naszą symulację, więc byśmy musieli przejść na pierwszą klatkę, wciskając Shift strzałka w lewo i teraz znowu rozwinąć tą flagę. Tak jak widzisz, od razu tworzą się pewne problemy, bo mamy zbyt dużo tych logosów na naszej fladze. Żeby się ich pozbyć, żeby ograniczyć to do tylko jednej flagi, znowu będziemy musieli wejść w Shading, przejść tutaj, gdzie jest nasze logo i zmienić opcję Repeat na Clip, żeby wyświetlało się tylko jedno logo. I teraz widać, że jest trochę za bardzo rozciągnięte w pionie, więc wystarczy znowu przejść tutaj z lewej strony, S Y i przeskalować to w pionie. No i tak jak widzisz, nasze logo wygląda już zdecydowanie lepiej. Oczywiście teraz jest kwestia dopasowania tego, żeby logo wyglądało idealnie tak, jak chcemy, czyli znowu przeskalowania go i nadania koloru. Więc teraz się tym zajmę. No i nie wiem, jak ty uważasz, ale według mnie flaga wyszła całkiem fajnie. Mamy rozwijającą się flagę z naszą teksturą, z naszym logiem i z działającą fizyką, czyli praktycznie wszystko, czego potrzebujemy. Oczywiście różnego rodzaju kształty tej flagi albo inne tekstury możesz dodać dokładnie tym samym sposobem, tylko po prostu zmieniając pliki, które wczytujesz. Więc to będzie wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego.